Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną zwycięski Bagietson, witaj.
Witam serdecznie.
Zmęczony już.
No, no trochę już tych wywiadów dałem, bym chciał się iść w końcu bawić, cieszyć z, z wygranej, zwycięzca e, i sobie w końcu się upi, e, upić, czy tam wypić i, i tyle, no.
Ze zwycięstwa. Przynajmniej jesteś szczery.
No tyle ci powiem.
Fajna walka, ale chyba oddasz Kapeli to, że no, potrafił się postawić, nie był leszczem, nie był lamusem.
Ale ja się tego spodziewałem. Spodziewałem się, że będzie ciężki do ubicia.
Walka była super moim zdaniem, widowiskowa, dużo, <laughs> dużo, dużo się działo w parterze, no bardzo mi się podobało jako, jako kibicowi.
Nie, no to wiesz, ja trochę przepracowałem i stójki, i, i parteru, także e, tyle.
Dobra, jakie teraz masz plany, jeśli chodzi o twoich przyszłych przeciwników? Jest już ktoś na horyzoncie?
Zobaczymy, jakie będą propozycje, popatrzeć, kto tam się e, za dużo burzy i pomyślimy.
Kolejna hala, na której walczysz i kolejne, yy, kolejna wrzawa. Najwięcej ludzi właśnie skandowało bagieta, bagieta, bagieta. Miałeś największy doping, mimo tego, że walczył Dominik Zadora, który jest z Wrocławia, który mieszka we Wrocławiu, ma tu, ma tu kibiców, to ty znowu miałeś no, największą, największą wrzawę. Jak się, jak się...
No ale kto, kto robi najwięcej show?
No, no ty, no ty, to, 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 to prawda. No, robisz nie, niekwestionowanie największe show.
No, Gwiazda Prime'u.
Miałeś tutaj też wspar- wsparcie w postaci mokrego suchara między innymi.
Tak, był Luki, Luki o, o. Pozdrawiam e, Lukiego, pozdrawiam Suchara, pozdrawiam całą e, ekipę xayoo, bo oglądali na streamku. No nie każdy chciał przyjechać. No wiesz, no ja nie będę zmuszał. E, fajnie, że w ogóle kibicują. E, Aki, wygrałem ci kurwa kupon.
Odpalasz coś.
<laughs> Także no, szłem po zwycięstwo i wygrałem.
Dobra, bagieta. Jak to teraz będzie? Już musisz powiedzieć raz na zawsze. Zostajesz w Prime, czy jednak będziesz chciał ten kontrakt rozwiązać, pomimo tego, że kapela na przykład tutaj jeszcze będzie walczył?
Życie pokaże, e, wiesz, słowa słowami, nerwy z nerwami, ale wiesz, e, kontrakt to jest coś e, dużego i to tak się nie, nie da wyjść, ale no zawsze można dogadać, że jak kapela walczy w następnej gali, to ja e, nie działam w tym momencie.
Okay. Chcesz zrobić drugą najlepszą reklamę W K Dzika, bo kiedyś, jak tutaj, tutaj też, no chyba na tej ściance tylko był wtedy fan, zrobiłeś najlepszą reklamę W K Dzika, pytałem się wtedy, yy, pytałem się wtedy chłopaków Pączka między innymi, czy reklama się podobała, oglądali ją, bardzo ładnie się napiłeś wtedy ich napoju, <laughs> zrobiłeś im świetną reklamę, bardzo mi się podobało, czy chcesz zrobić kolejną?
No, mam nadzieję, że coś e, W K Dzik podziałamy znowu. Także Najlepszy dzik na wygraną, po wygranej ciężkiej walce to jest dzik. Także chlup, chlup, ten nasz dziób.
Ale gulga.
A,
Lepsze niż gęsty sok malinowy?
lepsze, o wiele lepsze, także e, generalnie fajnie, zaraz jadę się pobawić, e, bo bym chciał sobie wypić, z, pobawić się. E, ostatnia gala nie wyszła, nie, nie pobawiłem się i po prostu chcę się nacieszyć tym.
Okej. Nie, nie widziałem tego, czy podaliście sobie rękę z kapelą po walce?
Nie, nie podałem, nie podałem, tylko podałem rę-, rękę później e, je, jego trenerowi, że dziękuję za walkę i to wszystko.
Okej, a za walkę, samą walkę szanujesz kapelę? Że podjął, wiesz, rękawice, że się bił z tobą, za to go szanujesz, czy też, też nie?
Nie, to był konflikt, jebać go kurwa i niech wypierdala kurwa. Dostał wpierdol, farmazonił, e, myślał, że e, łatwo mnie pokona, a się kurwa przeliczył. Tak jak ja się przeliczyłem z kamerzystą.
Dobra, Bagieta, kto następny? Kto idzie do kasacji?
Nie wiem, zobaczymy, pomyślimy. E, dajcie mi się iść pobawić, także na razie.
Idź się bawić.
Najlepsze antyfakty w internecie.